Witajcie. Przyjaźń nie rozróżnia płci, gatunku czy statusu. Nie zależy od okoliczności i nie wiąże się z żadnymi warunkami. Przyjaźń albo się pojawia, albo nie. Nie da się jej kupić za żadne pieniądze, a zapracować na nią można jedynie oddaniem, cierpliwością i czułością. To szczególny dar losu, który wymaga uważności i delikatności. Ta historia zdarzyła się w pewnej rosyjskiej wsi. Rodzina Lewickich zawsze miała dużo zwierząt. W tamtym okresie w zagrodzie były 2 krowy, byk, 8 świń i króliki. A nocą jeszcze trzody przybyło, bo jedna z krów powiła cielaczka. Młoda krówka była prześliczna. Miała wielkie oczy koloru roztopionej czekolady, którymi patrzyła na nowy świat z ciekawością i zainteresowaniem. Następnego ranka cielak spokojnie leżał obok matki, a Irina, właścicielka gospodarstwa, sprzątała stodołę. Jej ośmioletnia córka Nastia z zachwytem przyglądała się noworodkowi. Podziwiała go tak głośno, że matka nie mogła tego dłużej wytrzymać. Nakazała więc córce nie przywiązywać się zbytnio do cielaka, bo jak podrośnie, to i tak zostanie sprzedany. Wkrótce do obory przybiegł Szarik, ulubiony pies całej rodziny. Gdy był malutkim szczeniakiem, znaleziono go w pobliżu podwórka, a mała Nastia ubłagała rodziców, żeby go przygarnęli. Na pewno nie przetrwałby sam na dworze mroźnej zimy. Szczeniak wyrósł na dużego, kudłatego psa, który odwdzięczał się rodzinie ogromną lojalnością. Wesoły i ciekawski Szarik natychmiast zainteresował się nowym przybytkiem. Widząc cielaka, od razu zaczął go obwąchiwać i szybko się z nim zaprzyjaźnił. Nastia zignorowała ostrzeżenie matki i dalej głaskała malucha po głowie. Wymyśliła nawet dla niego imię – Kokardka. Po kilku dniach kokardka wychodziła już na łąkę. Z początku stawiała ostrożne kroki, ale im dalej, tym pewniej się czuła. Nogi stawały się coraz mocniejsze, a cielak z radością biegał po podwórku, bawiąc się z Nastią i Szarikiem. Ta trójka spędzała razem całe dnie. Gdy tylko dziewczynka siadała, maluch natychmiast do niej przybiegał, sadowił się obok i kładł głowę na jej kolanach. Zaraz potem przybiegał Szarik i wesoło się do nich dosiadał. A potem wszyscy zajadali się pieczonymi przez mamę pysznymi bułeczkami, jabłkami i innymi smakołykami.
Nadszedł dzień sprzedaży cielaka. Nastia była bardzo rozżalona, płakała i błagała matkę, aby ta zmieniła zdanie i zrezygnowała z umówionej transakcji. Ale kobieta była nieugięta. Od samego rana dziewczynka nie była sobą. A sama myśl, że kokardkę zabiorą obcy ludzie i nigdy więcej jej nie zobaczy, doprowadzała ją do łez. Szarik, nie rozumiejąc, co się dzieje, nie odstępował Nastii na krok. Gdy pojawili się kupcy, Nastia spoglądała na nich z nadzieją, że cielak im się nie spodoba. Niestety klienci byli nim zachwyceni. Gdy dziewczynka to usłyszała, wybuchnęła płaczem. Dla nich to był po prostu towar, zwykła inwestycja, ale w jej przypadku chodziło o przyjaciela. Pies dołączył do niej i zawył z wysoko uniesioną głową. Klienci rozglądali się i zdezorientowani nie wiedzieli, co o tym sądzić. Dziecko gorzko szlochało, pies wył, a ciele patrzyło na nich oczami pełnymi smutku, jakby miało się również zaraz rozpłakać. Wreszcie zrozumieli, w czym rzecz i powiedzieli Lewickiemu, że nigdy nie mogliby sobie wybaczyć, gdyby rozłączyli tak blisko związanych przyjaciół. Wyraz oczu tej trójki prześladowałby ich do końca życia. Mama Nastii poczuła się nieswojo, zaczęła gości przepraszać, prosić o wybaczenie, ale ci okazali się wyrozumiali i szlachetni. Szybko się pożegnali i odjechali. Kokardka została w domu. Cała trójka bawiła się razem przez cały dzień, a rodzice tylko się uśmiechali. Omal nie popełnili błędu i nie zabrali córce tak wspaniałego uczucia, jakim jest szczera przyjaźń i wiara w ludzi. Ponieważ kokardka ciągle przebywała z Nastią i Szarikiem, zmieniła swoje krowie nawyki. Zwierzę zaczęło zachowywać się całkiem jak pies, a jego ulubioną rozrywką była gra w piłkę i długie spacery po polach. Cielak traktował nawet dziewczynkę jak czworonoga i pozostał jej wierny przez długie lata. Pewnego razu podczas spaceru Nastia poszła dalej niż zwykle. Cała trójka udała się nad rzekę. Było wspaniale, chłodny wiatr kołysał gęstą trawę. Szarik łapał koniki polne i ganiał motyle. Kokardka położyła się w trawie i zasnęła. Dziewczynka zaś wiła wianek ze stokrotek i chabrów. Patrzyła, jak chmury szybko biegną po niebie. Sielankę przerwały odgłosy zbliżającej się, rozwrzeszczanej grupy chłopców. Na widok bezbronnej dziewczynki ucieszyli się, że znaleźli obiekt żartów. Zabrali jej słomkowy kapelusz i zaczęli nim rzucać, zmuszając Nastię do tego, by ich ganiała. Dla nich to była zabawa, ale Nastia ledwo powstrzymywała łzy, ponieważ kapelusik był prezentem od mamy, a ona bardzo go lubiła.
Bandzie chłopaków to nie przeszkadzało, zaczęli dodatkowo wymyślać obraźliwe przezwiska. Nie mogli tylko przewidzieć jednego. Tego, że z pomocą pospieszy jej wierny pies, a rozbudzona kokardka naprawdę się zezłości. Cielak zdążył już porządnie urosnąć. Gdy więc zaczął ich brać na rogi, przestało być im do śmiechu. Szarik też nie próżnował i łapał łobuzów za nogawki. Chuligani, nie spodziewając się takiego obrotu spraw i takich obrońców, rzucili się do ucieczki, a pies odprowadzał ich głośnym szczekaniem. Po powrocie do domu Nastia opowiedziała rodzicom o przygodzie. Mama i tata trochę się przerazili, ale też ucieszyli, że lojalni i wierni przyjaciele stanęli w obronie córki. Po latach dorosła już Nastia podzieliła się tą historią w sieci. A kolejna historia wcale nie będzie mniej interesująca. Cielak James urodził się na farmie Happy Hands and Highlands Farm. Niestety w trakcie porodu doznał uszkodzenia mózgu, co doprowadziło do tego, że stracił część odruchów. Na przykład nie potrafił ssać sutków matki. Farmerzy Adam i Emily Hobson postanowili się nie poddawać i spróbowali sami wychować malucha. Zabrali go do domu i karmili z butelki. Cielak na kilka tygodni zamieszkał z nimi w domu. Kiedy wreszcie podrósł, postanowili przenieść go z powrotem do stada, ale krowy dosłownie przepędziły go precz. Dlatego wyrzutek zamieszkał na podwórku, gdzie zaprzyjaźnił się z psami. I nie tylko się zaprzyjaźnił, sam niemal stał się wielkim szczeniakiem. W rzeczywistości musiał się uczyć wszystkiego od nowa, a ponieważ jego wychowawcami stały się psy, James doskonale nauczył się merdać ogonem, gryźć zabawki, lizać swojego pana po twarzy lub wesoło skakać, zapraszając innych do zabawy. Był tylko jeden kłopot. James to byk i to nie mały, więc po paru miesiącach stał się dla swoich przyjaciół za duży. Nie można było dołączyć go do stada, ponieważ zdaniem krów zachowywał się durnie, traktowały go więc jak odmieńca. Hobsonom nie pozostawało wiele do wyboru. Mogli zostawić cielę na podwórku, gdzie wrażliwe, lecz ogromne zwierzę zaczynało wszystkim przeszkadzać, oddać je do rzeźni lub wymyślić coś innego. W tym czasie nabyli dwa osierocone cielęta w podobnym do Jamesa wieku. I to był strzał w dziesiątkę. Trzy sierotki, które nigdy tak naprawdę nie żyły w stadzie, szybko się zaprzyjaźniły i zaczęły trzymać razem. Na pastwisku trójka wyrzutków nadal trzymała się z dala od krów, ale zainteresowały się nimi inne cielęta. Hobsonowie w imieniu Jamesa założyli kilka kont Jamesa w mediach społecznościowych, które szybko zyskały fanów. Słodki cielak w każdym wzbudzi przyjazne uczucia. A jak elegancko wygląda w ubrankach, to całkiem inna historia.
Na widok takiego młodzieńca na Instagramie wiele osób chciało przygarnąć Jamesa, ale Adam i Emily wcale nie chcą go sprzedać, ponieważ teraz jest on już częścią rodziny. A na dziś to wszystko. Napiszcie swoje opinie na temat dzisiejszego odcinka w komentarzach pod naszym filmikiem. Łapki w górę i do zobaczenia wkrótce.